Look at me. I'm fifteen and a half.
Spójrzcie na mnie, mam lat piętnaście i pół.
Kino Mówi, witam, Jakub Duszyński. Zapraszam Państwa na cykl Sztuka kochania, w którym obejrzymy cztery filmy w sposób śmiały pokazujące intymność i życie erotyczne bohaterów. Na samym początku Kochanek w reżyserii Jean-Jacques Annaud, adaptacja słynnej powieści Marguerite Duras, zresztą nagrodzonej nagrodą Goncourtów. Z tej okazji moimi gośćmi są dzisiaj Janusz Wróblewski, krytyk filmowy, i Jacek Szczerba, także krytyk
Dzień dobry.
Dzień dobry.
filmowy. Na samym początku chciałbym się, Januszu, ciebie spytać, czy właściwie Kochanek to jest w ogóle film erotyczny, czy może kino autorskie ze śmiałymi scenami erotycznymi?
Ani jedno, ani drugie. Wydaje mi się, że to nie jest z dzisiejszej perspektywy zwłaszcza, to nie jest taki mocny film erotyczny, jak był dwadzieścia lat temu, kiedy powstawał. Chociaż oczywiście te sceny erotyczne jakby determinują ten film i są bardzo śmiałe jak na owe czasy. Natomiast dzisiaj myślę, że to się ogląda jako po prostu bardzo dobry film, podejmujący taką tematykę miłosno-erotyczną. Myślę, że to jest melodramat. Myślę, że to jest film nawet bardziej o narodzinach duszy artysty, konkretnie właśnie Marguerite Duras, która opowiadała w tej książce o sobie, o tym, w jaki sposób no, przeżyła tragedię rodzinną, niekocha, bycia niekochaną, bycia odrzucaną w rodzinie, którą ona sama nazywa patologiczną. I przekłada to na, odreagowuje to w seksie, odreagowuje to w bardzo śmiałym jakby rozumieniu no, inicjacji seksualnej, bo przeżywają w wieku lat piętnastu i to wszystko zostało w tym filmie bardzo pięknie opowiedziane. Natomiast wydaje mi się, że to jest po prostu kino gatunkowe.
Być może kino erotyczne moglibyśmy uznać za taką formę, która pokazuje seks po to, żeby tylko stricte nas podniecać, widzów, Za, ale kino, które nie jest stricte erotycznym, tylko no, na przykład, no nie wiem, kinem mainstreamowym, tak jak na przykład Kochanek, to takie kino, które pokazuje seks, równie śmiało często, ale po to, żeby coś powiedzieć o relacji bohaterów.
Nie, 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 nie.
Nie wiem, czy się zgodzisz.
Nie zgodzę się z tą pierwszą częścią twojego, twojej wypowiedzi, dlatego że definicja jakby pornografii to jest właśnie to, co ma nas podniecać.
Hmm.
Seks pokazywany na, na ekranie w sposób wyuzdany, taki, który budzi nasze pożądanie, emocje i które służy jakby autoerotyzmowi, to jest pornografia. Natomiast erotyzm niekoniecznie musi podniecać. Erotyzm to jest przedstawianie seksualności, przedstawianie życia wewnętrznego poprzez ciało. I tutaj ta granica podniecenia, czy też oglądania tego na, z dystansem na zimno, czy też z podziwem, lub też właśnie odwrotnie jakby z, z, no, z pewnym wycofaniem jest płynna, bo każdy z nas ma inną wrażliwość, każdy z nas ma inne przeżycia i jakby o co innego chodzi. Natomiast tak, no to, to tak to wygląda.
Być może te granice w ogóle się zacierają i te podziałów nie musimy.
No dzisiaj w szczególności, oczywiście, że tak.
Panie Jacku, pytanie oczywiście o genezę tego projektu. Minęło, tak jak Janusz powiedział, dwadzieścia lat. Jak powstał ten projekt?
Znaczy wiadomo, że była książka Marguerite Duras, która nawiązywała do prawdziwej historii. Czy Marguerite Duras, jak wielu Francuzów, spędziła młodość w Azji, w dzisiejszym Wietnamie i tam jako nastolatka miała romans, który stał się jakby kanwą tej częściowo fikcyjnej, częściowo prawdziwej opowieści zawartej w Kochanku. Ona sama podjęła próbę napisania scenariusza, ona jest też reżyserką filmową, kręciła z młodym Depardieu kiedyś takie kino autorskie, którego się domaga Janusz zawsze. Więc ona jest taką autorką, autorką na dwieście procent. No więc miała autorskie wyobrażenia, no ale one jakoś nie bardzo przystawały do tego, co Jean-Jacques Annaud sobie wyobrażał na temat adaptacji tej książki, więc ona zarzuciła to pisanie, była trochę obrażona, potem wydała jeszcze jakby nową wersję książki po filmie. Obie zresztą są dostępne w Polsce, można je porównać i z filmem, i te książki nawzajem ze sobą. Więc y, mamy Marguerite Duras, czyli taką no, awangardową panią pisarkę i awangardowego filmowca, a jednocześnie mamy Jean-Jacques Annaud, który jest rzeczywiście mainstreamowy, chociaż tutaj walczyłbym o jego osobność, bo ja z trudem znajduję takich filmowców w mainstreamie, którzy kręcą filmy w rodzaju Niedźwiadka. To znaczy, że on ma też jakiś autorski pomysł na kino rozrywkowe, taki, którego nie spotykamy u innych. No, Walka o ogień, takich filmów nikt nie wymyślił, a on je wymyślił.
To są widowiska, to są widowiska.
Ja wiem, ale w sensie, że język filmowy mhm. zastosowany, jakby rezygnacja z dialogów, jakby podpatrywanie zwierząt, jakby budowanie opowieści w ten sposób, gdzie człowieka właściwie nie ma, to to jakby kręcił ktoś film z ukrycia. Fabuła, która nie jest dokumentem, a jest jakby posługuje się metodą dokumentalną. Ona jakby rekonstruuje coś, co jest dokumentalne, życie zwierząt. Także to jest jakby specyficzny rodzaj kina, który jakoś tam, nie powiem, że wymyślił, ale no wprowadził do mainstreamu Jean-Jacques Annaud. Natomiast w tym przypadku on się oczywiście posłużył Gerardem Brachem, czyli słynnym, ekstrawaganckim scenarzystą, który pracował z Polańskim przez lata. Ja zawsze będę pamiętał takie zdjęcie Brasza, który był, nie żyje już niestety, takim właśnie odludkiem, że on leży na kanapie i ma telewizor niedaleko siebie, a ponieważ nie chce mu się wstawać, więc takim wielkim kijem go włącza. Jeszcze wtedy nie było pilotów. Więc to jest cały Gerard Brasch, więc oni dwaj to zaadaptowali. Na pytanie panów, czy to jest film pornograficzny, czy erotyczny, to ja bym...
Nie, pornograficzny
Ja wiem, okej, nie
Nie, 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 żadną.
do tego nie zagalopowali.
jest na pewno, ale mnie chodzi o coś innego. To znaczy tak naprawdę teraz powinienem podnieść głos jako wyższy, udawać kobietę, ponieważ tu trochę mi kobiety brakuje, panowie to wybaczą. W tym sensie, że jakby dla mnie jest jasne, czemu służy erotyka w ogóle w tej opowieści. To nawet nie chodzi o to, że to się kształtuje dla mnie dusza artysty, tylko jakby człowiek rozkwita poprzez erotyzm. To znaczy to jest ktoś, kto jest jakby przyciśnięty przez różne siły, na które nie ma wpływu. To jest nastolatka, która jest jakby no, poza ojczyzną, ma rodzinę, która jest w kiepskiej sytuacji, która potem właściwie jakby w pewien sposób pozwala jej się prostytuować, bo jej mówią, Że właściwie zarobimy pieniądze dzięki temu, że jesteś tym bogatym Chińczykiem, będziemy mogli spłacić długi. Ma opresyjną szkołę, to jest taki stały temat w kinie francuskim od zero do od pały ze sprawowania Jeana Vigo. To wszystko jest. I nagle uciekając od tego wszystkiego, kobieta przez swoją seksualność jakby się otwiera i wzbogaca, jak właśnie rośnie jej charakter, jej osobowość się kształtuje. Także tutaj ta erotyka dla mnie jest poza tym ta ważna bardzo rzecz, która się z pozorów wydaje nieistotna. Znaczy te sceny erotyczne są w takim domu schadzek, w pokoju schadzek, a poza tym pokojem słyszymy cały czas normalne życie.
Ulice.
Tak, to, to jest strasznie, to jest podkreślane, to jest ciągle, jakby ona jest, oni są zajęci tylko i wyłącznie sobą, jakby się wyłączyli ze świata, mówiąc górnolotnie. Czyli po prostu dwie osoby, które się spotykają, jakby samorealizują się w tym. To mają tylko to i nic więcej. To jest jak rytuał. To właśnie nie chodzi tylko o seks, że nieomalże to jest jakby spełnienie, że oni się w tym spełniają. Oni chcą to ciągle robić.
Ale to ma... My nie oglądamy e, zbliżenia dwóch osób, tylko e, jakby przesunięcie czasowe. To znaczy dziewczyna, która, ta piętnastolatka, która się e, jakby w pewnym sensie nawet prowokuje ten związek dziwny między starszym mężczyzną, dwa, lat, dwa razy starszym od niej, a nią, e, no ona jakby podchodzi do tego na zimno, ona podchodzi do tego w sposób eksperymentalny. Ona się w to nie angażuje.
Do czasu. Mhm.
I o tym jest ten film. To znaczy to jest o rozminięciu się tych dwóch emocji.
Mhm.
Jedno jest gorące, drugie jest zimne. I, e, ponieważ jedno udaje, a drugie nie udaje, ale ma jakby taką sytuację życiową, która, która powoduje, że muszą, muszą jakoś tam ze sobą <laughs> przestać się spotykać. Ale nie będziemy opowiadali filmu. Natomiast chodzi mi o samą narrację emocjonalną. Tutaj mamy bardzo ciekawy zabieg pokazywania właśnie dwóch osób, które co inne, które w seksie widzą co innego.
Janusz, ale ty też jesteś specjalistą od kina azjatyckiego. Mamy tutaj do czynienia ze spotkaniem nie tylko starej Europy z Azją, ale dwóch ras, różnych kultur, różnych klas społecznych, ludzi w różnym wieku. Czy widzisz tutaj też próbę pokazania troszkę dwóch różnych podejść do erotyki? Ze względu na to, że z jednej strony mamy bohatera mężczyznę trzydziestodwuletniego, a z drugiej strony tą francuskę młodą dziewczynę kilkunastoletnią.
Nie wiem, nie posuwałbym się aż do takiego rozgraniczenia pomiędzy tym, jak Azja widzi seksualność, a jak Europa to yy, przeżywa. Wydaje mi się, że jest...
Jak on i ona nawet wystarczyłoby mi, wiesz?
Tak, znaczy wydaje mi się, że, że tutaj jest bardzo klasycznie to pokazane, to znaczy yy, istnieje coś takiego jak yy, no właśnie ta różnica yy, szczerości w podejściu do, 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 do seksualności w tym filmie, a z drugiej strony wydaje mi się, że tutaj główny nacisk jest, jest położony yy, jednak na yy, spotkanie dwóch klas społecznych, to znaczy bogatego człowieka, który zaspokaja potrzebę no, egzystencji drugiej stronie, która tego, te, tego nie ma. I to y, nigdy nie wiadomo do końca tak naprawdę, zresztą ten mężczyzna cały czas nie dowierza jej i podpytuje ją, Czy ona dlatego się w to zaangażowała, że on jej gwarantuje utrzymanie, pieniądze i to wszystko, czy też z innych powodów. To jest, myślę, ten, jak to, to napięcie, które powoduje, że to się z uwagą i z, i z, i z wielkim zainteresowaniem ogląda.
Jedną rzecz jeszcze tutaj do, dorzucił jako bardzo istotną. Musimy pamiętać o ramie, która jest w tym filmie. Znaczy, to, że słyszymy z offu głos Jeanne Moreau, mhm. to jest głos jakby dojrzałej Marguerite Duras, która ma jakby, no, to nam narzuca pers- pewną perspektywę.
To jest wspomnienie.
A czy tak, ale to wspomnienie potem jest spuentowane, już nie będziemy mówić, jak jest spuentowane, bo na końcu filmu jakby ten związek powraca, te osoby się znów jakoś tam ze sobą kontaktują i mamy tutaj pewien sygnał. Janusz klasycznie czyta, że to jest tak, że on jest zaangażowany, ona nie. Dla mnie to tak nie jest takie oczywiste. Dla mnie ona jest przede wszystkim ciekawa, bo ona się inicjuje w czymś, jakby w coś zaczyna i jakby jest bardzo jakby zaintrygowana tym, a potem nie powiedziałbym, że wszystko to jest na chłodno, że to ją nic nie obchodzi.
Nie, to jest właśnie o zatraceniu, oczywiście.
Ona jest, ona się zatraca i oni się zatracają w tym, tak.
Mhm.
Więc ta rama. Poza tym mnie się strasznie podoba w tym filmie jedna rzecz, znaczy to jest strasznie zmysłowe kino. Mhm. Że to jakby przez to, przepraszam, że tak będę teraz banalnie pouczał, ale chodzi mi o to, że seks, jak wiadomo, jak każdy oglądał pornografię chcąc nie, to jest nudne po kwadransie. Więc właśnie jak to pokazywać, że to taka będzie układanka ciał, prawo, lewo, tak, to są takie tropy.
Układam.
No tu się trzymają za ręce, tutaj jest jakiś biust, tu położenie ciała w łuk i tak dalej. To jest strasznie złudne, że to może długo nas interesować. No to trzeba mieć jakiś sposób, pomijając to, że oczywiście jest sprawa skandalu, tam też była sprawa skandalu, że młoda aktorka, że to był seks naprawdę. Co co kilka lat powraca przy jakimś filmie, że po prostu ktoś próbuje zrobić reklamę w ten sposób, że sugeruje.
No to jest hasło marketingowe.
Tak, no więc jakby to jest kwestia tego, że pamiętajmy, że cały film był kręcony w Wietnamie, sceny erotyczne były kręcone w Paryżu, mhm. ponieważ nawet Wietnamczycy założy, założyli takie zastrzeżenie, że nie wolno tego nagrywać u nich, bo oni są bardzo pruderyjni mhm. i się nie zgadzają. No więc jakby to jest trudne, ale tutaj dla mnie erotyzm tych wszystkich scen zaczyna się nie wcale od seksu. Od tego, co jest jakby też taką ramą, czyli pierwsze spotkanie na promie na... i ostatnie, kiedy ona odpływa statkiem. To jest ta sama sytuacja. Kobieta, która staje, op- stoi oparta o balustradę na płynącym jakimś obiekcie, obserwowana przez mężczyznę, który jest w samochodzie. I to już, i w tym jest napięcie erotyczne. Że on, jakby to jest taki voyeuryzm klasyczny. Nie tylko my patrzymy na nich, ale oni, on patrzy na nią. A ona wie, że jest oglądana i jakby każdy z nich czuje pewne napięcie.
Ale się
On się podnieca tym i ona się podnieca tym, że jest przedmiotem obserwacji. Fascynacji kogoś innego, nieznanego, tajemniczego. To jest też wolne od pewnej pseudofilozofii erotycznej. No nie wiem, jak ktoś pamięta, co mówi Alain Cuny na końcu Emmanuelle, te pseudomądrości o seksie, zwłaszcza właśnie azjatyckim, tam też mamy Azję, to Emmanuelle Arsan, autorka Emmanuelle, się nijak nie ma do Marguerite Duras. Tu nikt nie próbuje do tego zrobić filozofię, nie? To jest tylko sytuacja dramatyczna dwóch os- dwojga osób, które się jakoś zapętliły ze sobą i nie umieją z tego wyjść. To jest przejmujące dla mnie, że patrzę to z przyjemnością. Ja tu nie jestem ekspertem, ale jest tak, pamiętam też, że kiedyś zauważyłem to jakiś specjalista polski, oczywiście mówię trochę żartobliwie, Jan Nowicki, specjalista od kobiet i od seksu, zapytany, jaką pamięta doskonale aktorkę erotyczną z jakiegoś filmu normalnego, wymienił właśnie Jane March.
Właśnie za rolę w Kochanku.
Tak, właśnie z Kochanka, że za tę rolę, tak. On, potem ją próbowano w takim filmie z Bruce'em Willisem jeszcze używać, to wszystko już nie działało, bo to nie chodzi o to, że ona jest ładna czy erotycznie powabna, tylko że trzeba ją dobrze użyć.
Mhm. Tak.
A pamiętajmy, że ano, możemy go nie lubić tak jak Janusz, czy uważać, że jest marny, ale ja zawsze będę pamiętał, żartuję oczywiście, Celowo cię jakby podgryzam, że chodzi mi o to, że będę zawsze pamiętał scenę erotyczną jedną tylko w filmie Imię Róży.
Tak nie powiedziałem.
Pamiętacie panowie tą scenę?
Pamiętamy, pamiętamy, tak, w, sta- w stajni czy tam...
Ona się... A no tak, właśnie, zakonnik, który raz w życiu ma kobietę w objęciach i nigdy więcej, to pamiętał przez całe życie jako narrator historii.
Tak.
Czyli właśnie Annaud to potrafi jakby zainscenizować na raz i wystarczy. I to się pamięta, ponieważ ma do tego jakiś zmysł.
Chciałbym, żebyśmy też zastanowili się, czy coś zmieniło się w światowym kinie w ciągu ostatnich dwudziestu lat.
Bardzo dużo. To znaczy, jeśli...
Jeśli chodzi o podejście do oczywiście intymności pokazywania erotyki.
Znaczy wydawałoby się, że po ostatnim tangu w Paryżu, gdzie jakby już zobaczyliśmy prawie wszystko lub nam się wydawało, że nawet więcej niż wszystko, jakby przyszły kolejne fale kina rozbijającego tabu, czy pokazującego seks w sposób nie, jeszcze bardziej otwarty. Ta granica jest y, mocno, mocno jakby cały czas naruszana. Ostatni przykład, Wstyd. Film, który opisuje y, jakby seksualność męską, y, niemożność jakby poskromienia swojego libido.
Ja się zgadzam, że Wstyd ma jakąś tam nową propozycję, jeśli chodzi o męski erotyzm, jakby o odbiór pewnych rzeczy właśnie z perspektywy mężczyzny, ale takich filmów jest naprawdę niewiele, czyli jakby dla mnie trochę ta nasza śmiałość erotyczna się odbija naszej czkawką, w sensie, że jakby no, bawimy się jakby pewnymi zabawkami, bo są fajne i wiadomo, że przyciągną publiczność, ale jakby nie bardzo umiemy ich użyć, więc Annaud akurat lubię za to, że dwadzieścia lat temu potrafił taki film nakręcić i to się jakby nie zestarzało, bo jest dla mnie tam właśnie coś takiego, przede wszystkim jest ten trud psychologiczny dwojga osób, które się nie potrafią z pułapki bycia ze sobą i niebycia wyrwać.
Ale są, ale się pojawiają, tak? Mhm.
To jest najistotniejsze. No, dlatego właśnie ten romans trwa całe życie. Czy się widzą, czy nie widzą, to nie są blade słowa, że ja cię wciąż kocham. Po latach ktoś do kogoś mówi, bo to zostało w nim. No. Myślę, że dlatego oglądając ten film czuję się, o, że coś takiego no, prawdziwego, że w to wierzę. Nie tylko chodzi o, o to, że Marguerite Duras to naprawdę przeżyła, tylko że tam coś się prawdziwego udało zapisać. No. Ja nie żałuję, że mogę to obejrzeć po raz kolejny. No, na pewno.
Obejrzyjmy to po raz kolejny zatem.
Obejrzyjmy po raz kolejny.
Bardzo wam dziękuję za tą rozmowę, a państwa zapraszam na Kochanka w reżyserii Jeana-Jacques'a Annaud.